Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, piąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Drogi Jezu, mam naturalną skłonność do żałowania lub uciekania od trudności w życiu. Ty jednak pokazujesz mi, że te problemy nie są losowe. Są to szyte na miarę błogosławieństwa, zaprojektowane dla mojego zysku i wzrostu. Proszę, pomóż mi przyjąć wszystkie sytuacje, które dopuszczasz w moim życiu i ufać, że Ty wyciągniesz z nich to, co dobre. Zamiast bać się problemów, chcę umieć postrzegać je jako możliwości, dzięki którym będę mogła pełniej polegać na Tobie. Za każdym razem, gdy zaczynam odczuwać stres, mogę pozwolić, by te uczucia dały mi do zrozumienia, że Cię potrzebuję. Dlatego moje zmagania stają się drzwiami do głębszej zależności od Ciebie i zwiększają moją bliskość z Tobą. Chociaż na świecie oklaskuje się samowystarczalność, zdaję sobie sprawę, że jest to właściwie forma bałwochwalstwa. Zamiast próbować polegać na sobie, pragnę być coraz bardziej zależna od Ciebie. Panie, dziękuję za trudności, które napotykam na tym upadłym świecie i czekam na wieczność z Tobą, cieszenie się życiem wiecznym bez problemów w Twojej wspaniałej obecności. W Twoje święte, cudowne imię. Amen.